Cześć, siemanko, z tej strony Drewno. Dzisiaj przeżyjemy szesnaście tysięcy dni na świecie Nie będę ci wdzięczny, jak zostawisz subskrypcję.
Roblox.
Dla ciebie to jest pięćdziesiąt tysięcy sekund,
a masz szansę wygrać villagerów.
I mam dla was super deal. Jeżeli zostawisz to w następnym tygodniu wstawiam wam pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę.
villagerów,
Także wszystko zależy od was. I jeszcze ważna informacja. Jeżeli chcecie mój Discord i Discord, no to pierwsza linijka w opisie macie Discorda, zapraszam, tam je znajdziecie. Dobra, trzy, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, lecimy. No i jesteśmy, na starcie
niszczymy komputer.
Bo pierwsze, czym się będziemy zajmować, to wydobywanie do gigantycznego projektu.
Zrobić największą kopułę w Polsce, czy tam na świecie. Anyway, ja nie walczę o osiągnięcie.
Zabieram też beacon z bazy, a wieczorem już klasycznie polujemy na creeper. To niszczę szybko gościa z banerem i robię szybkiego rajda w wiosce, której robię ją zawsze.
It was at this moment Jackson knew. He
Dropnęliśmy totemy i jak zawsze poszedłem przygotowany, przez co zginąłem. Szczególnie, że kolejnego dnia straciłem P C, więc już sobie darowałem. Rozkładam szalkery i będziemy musieli je wszystkie zapełnić piaskiem, więc time.
It's Stop!
Time.
It's Stop, okay?
Time.
No more!
Za dnia
Pięknością, w nocy zaś szkaradą.
oczywiście kopię, a wieczorem chodzę naprawić łopaty. I naprawić łopaty. I tak to trwa cały czas. Wróciłem do domu i zaczynam obcinać owce. Zaczyna się zastanawiać po co. Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo będziemy niszczyć w tym odcinku kilka razy. Zaoferowałem wam na początku taki deal, że jeżeli uda nam się wbić trzy łapek, to odcinek pojawi się znacznie szybciej, bo nie chcę was zostawić z takim kopanie content, że tak to powiem. Następny dzień.
Niszczymy sobie wszystkie moby w Minecrafcie.
I widzowie, chcę wam tylko powiedzieć, że mniej więcej tak będę kopać do Makłowicza. No i od razu wam zaspoileruję, bo potem stwierdziłem, że no fajnie by było coś zrobić w tym odcinku, ale no dzięki temu praktycznie cały kamerzysta będzie skopany już na następny odcinek do big projektu. Dlatego było nam potrzebne to szkło, które się tam przepala. Dobra, nieważne, lecimy dalej. trzysta trzydzieści cztery, prawie cały dzień kopiemy. Zbieram i go przestawiam i znowu wracamy do tego samego.
Leona razem ze skinem
Następny dzień to to samo, trzysta trzydzieści sześć. Wracam znowu naprawić Tylko że tylko jeden mamy totem.
największą kopułę w Polsce.
Bardzo, no to pozostałe dwa odkładam niestety, a nie mamy villagera.
Sandrą, tak.
Gdzieś się zapodział po przeniesieniu świata na wyższą wersję. Tutaj jeszcze jedna ważna informacja, bo pewno dużo osób będzie pytać, dlaczego nie gram na jeden siedemnaście. Będę grać niedługo, jak wyjdzie wszystko tak, żeby było to optymalne i żeby shaderki były takie, które mnie satysfakcjonują. Bo obecnie mam tam siedemdziesiąt tysięcy F P S ów, także nie wiem, o co chodzi. Przez cały dzień zbieramy różne rzeczy ze skrzyń do Trzeba coś w końcu zrobić.
Leona razem ze skinem.
Wieczorem poluję na Makłowicza, bo przydadzą nam się nici i oczywiście na creepery.
Zaczynam budować.
Sobie wszystkie moby w Minecrafcie,
Robię go, bo potrzebuję.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
Następne projekty będą wymagały sporej ilości Makłowicza, więc będzie on się znajdował na dzięki czemu res mobów będzie totalnie kozacki.
rewizji.
Więc szybki poradnik. Budujemy platformę dwadzieścia jeden tysięcy na dwadzieścia jeden tysięcy. Dodajemy się oczywiście.
Największą kopułę w Polsce.
Następnie takie rogi musicie zrobić o długości siedem tysięcy kratek. Następnie na wysokości trzech tysięcy kratek dodajecie półpłytki i ustawiacie je tak, aby po prostu woda się na nie rozlała. Dodajemy też totem na każdej tej kładce, a tutaj przykład, o co chodzi z tą kładką i jak woda powinna się rozlać. Dodajemy hopery, a na nie postanawiam u góry zrobić A F K pomieszczenie, więc robię portal, dodaję ścianę, oczywiście jakiś dach i wszędzie pół bloki.
Łosie, jelenie.
Tego dnia postanowiłem zafkować dwa dni i zobaczyć, jak dużo wyprodukuje ten grinder, po prostu czy opłacało się go robić. No i tutaj stała się akcja magiczna. Wyobraźcie sobie tak. Podnoszę sobie wodę i zaczynam ją pić, gdy nagle dzieje się to.
Zginąć.
Coś mnie rzuciło w dół, straciłem totem i zostało mi pół serca. Zapauzowałem grę i metodą włączania i wyłączania świata udało mi się. Robię sobie teraz fajerwerki, na pewno nam nie braknie. Jestem w endzie, z prochu robię T N T, rozkładam je losowo w strongu i detonuję, bo w przyszłości powstanie tutaj też wielki projekt, ale obecnie to tylko taki przedsmak. No i musimy ewidentnie powiększyć grinder, bo będziemy potrzebowali tonę gunpowdera. Ale efekt może być jak na dwa staki. Skoro trochę poświrowaliśmy, to wiecie co robimy, wracamy do kopania. Koniec wszystkiego, no prawie koniec wszystkiego, bo jeszcze bardzo się zmieniło. Tego dnia bijemy lawę i wracam do góry. Jesteśmy w lesie i zbieramy drewno. Tam ponad dziesięć staków na luzie starczy. Będziemy potrzebowali je po prostu do naszego magazynu w grinderze. No drewno jest nam potrzebne na skrzynki, na hopery. To jest bardzo drewnożerny.
T M R C
Ta farma to będzie coś więcej niż lewitujący w innym biomie teraz.
Strony Noliwita was
Wszystko już działa, więc zabieram kości z naszego grindera. Zobaczcie, jak on fajnie działa. Dodaję je do skrzyni i spamuję rączką w noteblocka, aby szybciej po prostu te kwiatki powstawały. Jeżeli ci się odcinek podoba, to możesz ty zostawić łapkę w górę w tym momencie, bo chwilę tutaj będę klikał, także czekamy na ciebie. Ty, ty, ty zostaw łapkę, tak, tak, to jest ten czas. Pamiętaj, pięćdziesiąt i lecimy, a jak chcesz mojego tekstur packa, to wszystko na Discordzie. Dobra, kolejny więc potrzebujemy kości po prostu.
Widzimy
Odwiedzamy znowu grinder, no i tworzymy tam już lecimy po
dni na kanał. Tak, ale my będziemy wszystko to udoskonalać na spokojnie, e, tylko że nie dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się teleporterem
piasek, tworzę tonę lime cementu i teraz widzowie to, co powiedziałem, kładę go po prostu na ten
Makłowicza.
Przerabiamy cement na beton, wykładamy go tyle, ile możemy. Z samego rana już widać moje zmęczenie i brak totalnie reakcji, bo nie dość, że spadłem sobie w dół jak tej pracy i zamiast iść spać, to jeszcze postanawiam przez tą noc kopać.
Makłowicz było
Wybija szósta rano, a to oznacza w Minecrafcie nowy dzień, także koniec sekund i bardzo się cieszę zawsze, jak po tych odcinkach dużo subskrypcji nowych wskakuje. Zachęcam do obejrzenia innych filmów tej serii. No i co? Tekstur paki
kamerzysta za kratami, ścina.
za tydzień. Bajo!